Ataki związane z kamicą pęcherzyka żółciowego mogą dawać objawy o dużym nasileniu, które obejmować mogą gorączkę i dreszcze. Kamica żółciowa to schorzenie, w przebiegu którego w pęcherzyku żółciowym pojawiają się kamienie w woreczku żółciowym. Kamienie to niewielkie złogi, które z kolei mogą być umiejscowione w samym woreczku żółciowym lub w przewodach żółciowych. Kamienie mogą pojawiać się pojedynczo lub też mogą występować w większej ilości. Powstają one na skutek wytrącania się z żółci złogów węglanu wapnia, białka czy cholesterolu. Kamica może mieć także związek z wytrącaniem bilirubiny i bilirubinianu wapnia. Warto dodać, że do tej chwili nie został wskazany jeden główny czynnik, który byłby odpowiedzialny za wywoływanie kamicy. Ataki związane z kamicą pęcherzyka żółciowego mogą dawać objawy o dużym nasileniu, które obejmować mogą gorączkę i dreszcze. Poza tym pojawiać się może ból zlokalizowany w okolicach nadbrzusza. Wśród innych objawów towarzyszących atakowi wymienia się żółtaczkę mechaniczną oraz nudności i wymioty, które przynoszą ulgę. Pacjenci mogą się także uskarżać na brak apetytu.